Co się wydarzy w 322 odcinku tureckiego serialu Miłość i nadzieja? Cavidan szantażuje Silę, a Yildiz i Naciye zetrą się z Bahar. Siostra Sili postara się je przechytrzyć, ale gdy puszczą jej nerwy, oświadczy teściowej i służącej, że mają się wynosić. Emisja 322 odcinka Miłości i Nadziei w czwartek, 6 listopada. Podziel się wrażeniami w komentarzu. Miłość i nadzieja, odcinek 322 w czwartek, 6 listopada 2025 roku, o godzina 17:20 w TVP2. Streszczenie 322 odcinka Miłość i nadzieja, co się wydarzy w 322 odcinku Miłość i nadzieja. Sprawdź streszczenie TVP. Levent obciąża Bahar, lecz nie wspomina o paru istotnych sprawach. Bahar spada ze schodów. Yildiz i Naciye chcą to wykorzystać. Meli robi wyrzuty matce i ojcu. Cavidan próbuje uciszyć Leventa i każe Sili wierzyć siostrze. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.